No, tu jest napisane łyżwy Decathlon z, za siedemdziesiąt pięć złotych.
Tak jest, tak.
Jestem, z, jestem zainteresowany nimi.
Mhm.
I to na odbiór osobisty bym odebrał.
Dobrze.
A pani mi powie, one od spodu te noże mają takie ostre, czy one są takie delikatne?
To wie pan co, no każdą łyżwę można jeszcze zaostrzyć. Pan chce, że...
Znaczy nie, nie, broń Panie Boże, to, to chodzi o to właśnie, żeby one nie były takie ostre, o.
Aha. No zaraz sprawdzę, bo one nie były używane zbyt dużo, tak może.
Żeby one po prostu nie były takie ostre, bo ja mam dwóch synów. Z jednym synem byłem właśnie z takimi ostrymi łyżwami i ucięło mu rękę.
Mhm.
Łyżwa mu ucięła rękę. B- sy- syn miał pięć lat, przewrócił się i jakieś za przeproszeniem stare...
No. Wie pan co,
b- I jakieś za przeproszeniem...
ja przyjeżdżam palcem i, i, i nic się nie dzieje. Nie, nie, nie ranią mnie te, te, te ostrza, więc raczej są niezbyt ostre.
No dobra, czyli jestem zain... no dobra, czyli jestem zainteresowany tymi łyżwami, bo po prostu ja mam dwóch synów i jeden syn był tutaj ze mną na łyżwach i za przeproszeniem jakieś stare babsko wjechało mu na rękę, jak się przewrócił i całą rękę mu ucięło, nie było co zbierać. Trzy pogotowia przyjechały, ręka po prostu jeszcze się wczepiła do wyżeł, ta babka gdzieś tą rękę wyniosła odciętą. Była afera na całe lodowisko, po prostu szukaliśmy tej ręki, a ręki nie znaleźliśmy. Babka rękę uciekła i ucięła jeszcze z tą ręką, co ucięła. Nawet pewnie nie wiedziała, że rękę ucięła, a mój syn do dzisiaj ręki nie ma, wie pani?
Dobra, jakieś żarty pan chyba sobie opowiada, także...
A, czyli panią to bawi, tak? Pani myśli, że to żarty, tak?
Nie, no nie myślę, ale to po co pan łyżwy kupuje?
Powiem pani tyle, jest pani bezczelna, jest pani bezczelna.
Mhm, dobrze, dobranoc.
Żegnam panią, jeszcze pani się, pani się wyśmiewa z mojego syna, że ręki nie ma.
Proszę